Cześć, siemanko! Z tej strony PropsGamer, witacie w kolejnym odcinku z gry Need for Speed Most Wanted dwa tysiące pięć. Pewnie zastanawiacie się, co ja tu w ogóle robię w tych kanałach, ściekach. <laughs> Otóż uciekałem przed policją, bo robiłem kamienie milowe, ale wszystkich jeszcze nie zrobiłem. Yy, ścigałem się z Łysym. Z Websterem. Więc yy, na początek zrobiłem próbę prędkości. I tutaj widzi, ryzyko patrolu jest maksymalne. Jak złapie nas policja, to przy okazji będę jeździć do tej pory, aż zrobię kamienie milowe, bo zostało mi ominąć sześć kol- kolczatek policyjnych. Chociaż to będzie pewnie bardzo długo trwało. Możliwe, że odcinek będzie jakoś tam pewnie skrócony, obcięty, nie wiem, zobaczę. Więc najpierw po prostu zajmijmy się czymś prostym. Eliminacja ile okrążeń? trzy. Na torze są dwa. Spróbujemy od czegoś takiego fajnego w miarę zacząć. Co tu mamy? B M W mamy. O kurde. Mercedes. O, moją Suprę ma. Znaczy nie Suprę, tylko Caymana S. Jak widzicie, start całkiem niezły. Ponad dwieście metrów za mną są. Gorzej mi jest, idzie na tych zakrętach, wiadomo, ale już zbliżamy się do końca gry. Będę musiał już wkrótce zastanowić się, jaką kolejną część Need for Speed'a nagrywać, bo jeszcze tego nie przeglądałem. Yy, póki co na razie myślę, że nie będę się tym przejmował. Po prostu najpierw chcę skończyć tą grę, a potem zobaczymy, co będzie.
Attention City District. Numerous complaints are being received about a speeding vehicle.
O, zaraz pewnie policja będzie.
Description matches a wanted driver. Minimal time delay. Vehicle was last seen heading westbound on Bond Boulevard.
Nie, znaczy nie policja, kurde.
Units in the area on non-priority calls. Please clear and head up that way.
Co ja gadam, przecież to, to wyścigi są na torze.
Got uh, any more details there?
Nie to, bo ja miałem coś innego wziąć, ale dobra.
Vehicle is an orange Mazda.
Mniejsza z tym.
Log me onto that call. I'll head up that way for you.
<laughs> Ogólnie po tym odcinku myślę, że już nazbieramy. O kurde, tu też policja jest? Patrzcie. O kurde, mało brakowało.
No, a ogólnie tak, po tym odcinku myślę, że będziemy mieć wystarczająco dużo kasy, żeby y, nazbierać na... Znaczy nie nazbierać, myślałem, że jakąś lepszą furę kupić, jeszcze nie wiem jako, ale na pewno drogą. Kurde, policja jednak też tu jest, o kurde.
I got your report parties on view. They're not stopping. I'm going code three.
Myślałem o czymś, no bardzo szybkim na pewno. Nie wiem, jakiś Porsche.
ten twenty-three.
Na pewno coś tego typu, jakaś te, tego typu marka będzie Porsche. Zobaczymy. Kurde, ale ich dużo jest. Na razie policja się nie przejmuje. Po prostu chcę zrobić ten wyścig. Wygrać i wtedy zobaczymy co dalej. Czy uda nam się sześć... Raczej nie ma szans, nie ma szans, bo to ponad godzinę będzie trwało, żeby ominąć tych sześć kolczatek policyjnych. Zobaczcie, koni daleko są, kurde, jak policja mnie goni. <laughs> Nieźle, co? O kurde, teraz przywaliłem. O kurde. Jak policja nie padnie, nie da, policja nie da rady. Nie, nie dadzą rady przez policję przejechać.
three two. Give me a situation report when you can.
Za bardzo też nie mogę ja stukać, kurde, bo... No właśnie, bo to będzie. Ale póki co jestem pierwszy. I mamy to. Widzowie, mamy to. Zobaczcie. Cyk. Ale teraz będzie nas policja gonić. No więc... dwadzieścia radiowozów.
We lost the vehicle. Uh, we need to calm this guy down. Uh, can you advise if we're clear to fall back?
O, cyk. <laughs>
Pressure's making him cause a lot of damage.
Może się uda uciec.
We caught up.
A może i nie. <laughs>
He just blew by. I'm on him.
Dispatch, I need more backup. Driver's giving us a lot of trouble.
Muszę sześć kolczatek policyjnych, ale to ciężko będzie, widzowie. Nie ma szans, żebym to zrobił. To musieliby co chwilę kolczatkę jakoś stawić na drodze.
On scene.
Pewnie tam była. A nie, już jedną minąłem. O kurde, to na taki sposób.
I'm gonna slow him down with a ten seventy-five.
Aby tylko nie wpaść w to. O kurde. O kurde, terenowe bydlaki. <laughs> No kurde, to może być ciężko, widzowie. Jak coś, to jakieś cięcie będzie po prostu i tyle.
All right, pursue. See if you can force him to the left. We got those spikes in place.
O, tam była kolczatka. Już dwie ominąłem.
Still moving. Dispatch, it barely slowed him down.
Najgorzej to będzie zgubić teraz pocisk. Pocisk, poś, pocisk, pocisk. <laughs> Pościg.
Get in front of him.
Kurde, nie dam rady się wysłowić. Pościg, pościg.
Uh, yeah, uh, be advised, we're into reserve tanks right now.
Z tego wszystkiego stresu. Zobaczcie, ile radiowozów mnie goni.
If the vehicle isn't stopped in the next couple of miles, I'd say uh, we're gonna have to bail on this chase.
Nie mogę, muszę się skupić, żeby nie wpaść w kolczatkę. Będzie przejebane.
Copy that, Bravo two nine. Units have detailed and are en route.
Aha, już przejebane. Myślałem, że będzie. Ucieczka? Czyżby? Nie.
Stand by. ten thirty-six. ten thirty-six, stand by.
Kurde, zaraz mnie zablokują.
I want to slow this down with a rolling block, everybody.
Aha, i gdzie te kurde?
Let's box him in. Get ready to move.
Posiłki za minutę będą.
ten thirty-three, ten thirty-three, we need, uh, we need more units on this.
They're a minute from your twenty.
Guys, he's running my cruiser. Please stay with him.
Forcing him over, we'll advise. My cover's gone. Can you start anyone else up?
Bravo two seven, we're right ahead of you. I got two units with me.
Vehicle is through the roadblock. It's two four, I'm right behind that guy. He just blew by. I'm on him. Lost sight of the vehicle. Stand by. We'll advise. Cancel that. We got him. We got him.
Cztery.
Suspect still mobile.
Mamy już cztery ze sobą.
Code six, still mobile. Maintaining pursuit. All units, heads up. Spikes in the middle. Gone through the block.
Pięć. <laughs> Jest, kurde. Lecimy z tematem.
Get to, get to twenty. We can't see the suspect vehicle. Hey, any ground unit updates on his twenty?
No dawaj, dawaj, goń mnie.
Get out of my way. I'm gonna spin this guy.
O kurde.
He's blocking me from getting in. Somebody distract him.
Uh, still requesting anyone else available. We just lost my last cover unit.
Uh, they're still just a few minutes away.
Move on him now. Go.
<laughs> Widzieliście to?
He's pulling one eighty. Stand by.
Zostało tylko minut jeden. Zaliczy? Nie.
We'll advise if he slows down. Here he is. I see M V A, M V A. He's ramming my car. I need more backup. He took out my cover units. Vehicle is... There he is. I got him. Show me code three.
Kurde, nie było kolczatki.
I'm gonna lose him. Uh, I'm trying to heads up. He's hard on the brakes. I got him. I'm going three. Suspect just hit a civilian here. Uh, no, no major damage, I don't think.
Uh, code six not slowing down. I'm forcing him off the road.
The P C just got hit. Suspect just sideswiped me. He's through the block.
Stay close to me, uh, uh, I'm gonna try something new.
Dobra, widzowie, mamy to, zobaczcie. Tylko teraz musimy zgubić pościg, chociaż pościg, poci, pości, pościg policyjny.
Unit stay out to the edges as you approach the roadblock. ten sixty-seven in the center lane.
Vehicle missed the spot, still mobile.
Zgubimy ich w mieście. Mam taką nadzieję. <laughs> Co to się odpierdala?
He's through the block. He's through the block. I'm out. I'm out. Vehicle shut down.
I'm gonna pass to block him with a ten seventy-five. Hold on while I get in front of him.
Kurwa, serio? Jeszcze śmigłowiec?
Hold on. This guy's trying to run me off the road. Hold on.
Oh, he missed the spikes.
Uh, vehicle misses spikes. He's on the run. Still mobile.
I'm gonna try to pin him. Stand by.
This guy's crashing the gas pumps.
Members be advised, this suspect was last seen heading north on State Street. Containment will be set up ahead of his last known direction of travel. This call is still code six.
Kurde, to nie, to nie przeszło widzowie, myślałem, że się uda.
Pass on cat three.
Charlie two nine, I'll shut down there, west side, still no contact. Yeah, I got twelve here. Uh, this guy's gone. Uh, let's go mobile, see if we can catch.
Cover units heading up to the pursuit call. Be advised, this party was last seen heading southbound past Diamond Park.
Gdzie jest ta kryjówka, aż tam daleko? Mhm. Trochę ryzykownie tam jechać.
Uh, supervisor confirms quadrant to be set up. Uh, units to reference their G P S for position. Stand by for updates.
Myślałem, że da się do środka, a jednak nie. Dobra widzowie, mamy to. Udało się. Zobaczcie. Próba kolczatek sześć, notowania dziewięćdziesiąt tysięcy. O kurde, próba broker drogowy dziesięć. O no, ale notowań ogółem siedemset czterdzieści. Wow. Whistle. O, wiedziałem, ten Whistle jest gotowy do jazdy.
This pencil neck is ready to go.
Do dzieła zawodowego.
Hook it up and smoke 'em.
Okej. No to lecimy Whistle'a pokonać. Zobaczymy.
Mm, nie to, chciałem to. O kurde, aż tyle? Sprint. Pręd, próba prędkości sprint. O kurde. Tego to się nie spodziewałem. Zobaczymy, jaką on ma furę. Ja jestem tu. A on? Ja pierdolę, co? <laughs> Śmiech, normalnie jaja jakieś. Serio. Taką zajebistą furę ma. Ale kolorystycznie podobna do mojej. Tylko ja nie mam tylu naklejek. O tu kurde, jakieś oszustwo. O kurde. To nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Tam kurde jakiś skrót był zajebisty. Czym wiedział, że tam taki skrót jest, to bym sam pojechał nim. A on teraz naokoło pojechał. Zajebiście. Zajebiście. Jebana taksówka. Ale mnie dogania, jebany. Jeżeli nie pokonamy jego, to znak, że trzeba czas nową furę już brać. Teraz. Nową furę i ulepszać. No właśnie. Wiedziałem, że tak się wpierdolę, kurwa. <sighs> Kurde, jak ciemno się zrobiło. Może jeszcze jego dogonię. Może jeszcze jest ciut włos szansy, żeby jego pokonać.
No właśnie, chyba że będą taksówki pierdalać się pod maskę dla mnie. Aha, fajnie, kurde. Fajnie, sami widzieliście. Co się odwaliło. Nie, nie ma szans, nie pokonam jego. Niestety. Kończymy. Ile mam w ogólnie kasy? dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Będziemy musieli furę kupić. Teraz. Na to wygląda.
District. Multiple nine one one calls are being received reporting an unknown amount of vehicles racing.
Jeżeli tak ciężko się ściga, bo naprawdę czuć to, że ciężko jest,
Uh, you got at least one description matching a wanted party. Suspect last seen heading southbound past Diamond Park.
to niestety na razie ten odcinek zakończmy. Usola nie udało mi się pokonać.
Requesting units to head up.
Pokonam go już poza odcinkiem. Zrobię teraz tylko furę.
Got any, any other info on that?
I tyle. Przynajmniej dzisiaj takie bardziej luźniejszy odcinek, bo uciekaliśmy przed policją.
Vehicle is an orange Mazda.
I'll check it out. I'm ten six.
Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika i akurat policja musiała nadjechać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.